Ewelina Sterczewska, Park tenisowy Olimpia. Witam Pani Ewelino bardzo serdecznie.
Witam.
Tosmak Cup, odsłona piąta już w najbliższą sobotę. To przypomnijmy, kto może brać udział w tym turnieju.
Tosmak Cup jest to turniej skierowany do dzieci w wieku od pięciu do dziesięciu lat. E, Mogą to być dzieci, które mają już duże doświadczenie w grze w tenisa, a także troszeczkę mniejsze, ponieważ jest to turniej amatorski, więc głównie skierowany do jak najszerszego grona odbiorców.
Mhm. Jakie są grupy wiekowe, bo takie na pewno też Państwo macie.
Tak, są trzy kategorie wiekowe. Kategoria niebieska y, obejmuje dzieci w wieku od pięciu do sześciu lat, kategoria czerwona w wieku od siedmiu do ośmiu i dziewięcio-dziesięciolatki startujące w kategorii pomarańczowej.
Co trzeba zrobić, żeby się zgłosić? Jeszcze w ogóle jest taka szansa, bo turniej już jutro.
Tak, jak najbardziej jest szansa. Należy zgłosić się do godziny osiemnastej, wysyłając es em es a na numer sześć sześć trzy dziewięć siedem trzy zero siedem siedem. W zgłoszeniu należy podać imię i nazwisko, kategorię, w której zawodnik chciałby wziąć udział, e, klub, do jakiego uczęszcza, e, oraz telefon kontaktowy.
A jeżeli do klubu nie uczęszcza, na przykład jest osobą, która gdzieś tam sobie gra też, nie wiem, nawet może od niedługiego czasu, no bo w tym wieku to przecież też trudno, żeby już długo grać w tenisa. Też takie osoby mogą się pojawić?
Tak, jak najbardziej. Takie osoby niezrzeszone w klubach również mogą wziąć udział.
Mhm. Faworyci już, jak sądzę, są pewnie gdzieś tam wyklarowani, bo to już piąta odsłona, czyli prawie półmetek, także...
Owszem, owszem, mamy, mamy faworytów, aczkolwiek w czołówce jest bardzo ciasno, <laughs> nazwałabym to, w związku z czym myślę, że jeszcze przez cztery kolejne turnieje, które się odbędą, jeszcze może się sporo zdarzyć.
Mhm. Też tylko chciałem o frekwencję zapytać, czy ta frekwencja się zwiększa w porównaniu z tym, co było w tych pierwszych o, dwóch, trzech odsłonach, teraz jak to wyglądało w tej czwartej?
Zdecydowanie tak. Na turniej przybyło aż czterdzieści siedem zawodników, w związku z czym no jest to, wydaje nam się, bardzo duża liczba, jak na turniej dziecięcy.
Mhm.
Łącznie we wszystkich turniejach wzięło udział osiemdziesięcioro różnych zawodników, więc no jest to prawie setka młodych tenisistów.
No to ciekaw jestem, czy teraz przy tej piątej odsłonie ta magiczna liczba stu zawodników pęknie, czy jeszcze będziemy musieli czekać. No życzę, żeby już teraz, czyli żeby coraz więcej osób na ten turniej się zgłaszało. Ale to nie jedyna okazja do naszej rozmowy, ponieważ ferie przed nami, dla niektórych już za kilka godzin, zależy kto tam kiedy lekcję kończy. No i ferie można by było spędzić też na sportowo, z rakietą i na korcie też, przecież jest taka szansa.
Jak najbardziej. Zimą nie tylko narty, ale tenis, tenis również. W te ferie organizujemy dwa turnusy. W pierwszy, pierwszy tydzień ferii i drugi. Nowością dla, dla, dla nas jako organizatorów jest połączenie półkolonii, czyli nau-, te, półkolonii tenisowych, czyli nauczania tenisa w połączeniu z scenariuszami do hitów kinowych. Między innymi teraz obecnie na topie są Muppety i Gwiezdne Wojny, w związku z czym pomyśleliśmy, że fajnie byłoby połączyć nauczanie tenisa w, w scenariuszu tych filmów.
Mhm. Czyli Kermit też się na korcie pojawi, tak?
Jak najbardziej.
A możemy zdradzić, kto jeszcze się pojawi?
E, na pewno Świnka Piggy.
Właśnie o nią chciałem dopytać, bo chciałbym zobaczyć, jak, jak świnka Piggy macha rakietą od tenisa.
Nawet, nawet już, nawet powiem, po, zdradzę sekret, że już jest na kortach, więc
O, proszę bardzo, no to jest dobra informacja, czyli to jest kolejna rzecz i teraz tak, to przez dwa tygodnie ferie będą organizowane, ale dwie odsłony po tydzień zajęć, prawda?
tak, dokładnie.
Jakiś wiek jest wyznaczony dla dzieci, młodzieży, która może w tym uczestniczyć? Są jakieś granice, czy raczej granic nie ma?
Wiek, który, który oscyluje, który oscyluje na tych półkoloniach, to zwykle od czterech do, do szesnastu lat. Tak to mniej więcej wygląda.
Mhm. Koszty takich zajęć, o to też trzeba zapytać.
trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i taki koszt obejmuje ten pięciodniowy e, turnus od godziny ósmej trzydzieści do godziny piętnastej są zajęcia. W, pomiędzy zajęciami oczywiście są dwa posiłki, drugie śniadanie i obiad.
I teraz jaką wiedzę wyniesiemy po takim tygodniowym, intensywnym kursie? Czyli czy będziemy już w stanie jakiś mecz rozegrać, czy też dzieci będą w stanie jakiś mecz rozegrać, czy to będą takie tylko i wyłącznie mm, no, podstawy takie typowe? Bo to jednak jest z jednej strony czas krótki, ale z drugiej strony taka intensyfikacja jest dość duża.
Zdecydowanie będzie można rozegrać swój pierwszy mecz. To oczywiście też zależy od tego, czy to będą osoby, które dopiero co zaczynają swoją przygodę z tenisem, czy osoby, które gdzieś przychodzą, żeby doskonalić swoje umiejętności na korcie. Niemniej i jedni, i drudzy z całą pewnością po takim turnusie pięciodniowym będą mogli rozegrać pojedynek tenisowy e, z liczeniem punktów.
Mhm.
Można powiedzieć, że taki prawdziwy, prawdziwy mecz tenisowy.
Może nawet uda się zagrać mecz ze świnką Piggy.
Być może.
Mm, są jeszcze wolne miejsca?
Tak, są jeszcze ostatnie wolne miejsca, więc serdecznie zapraszam.
Czyli warto się spieszyć i jeszcze można się zgłaszać.
Tak.
No i na koniec trzecia część naszego spotkania, czyli mówiliśmy już o tym, co w sobotę, mówiliśmy o tym, co w czasie całych długich, dwutygodniowych ferii, no to teraz jeszcze powiedzmy o tym, co już w najbliższy wtorek, czyli gdzieś tam konkurs walentynkowy, chociaż nie walentynki same to się zacznie, ale fajny prezent dla walentynki, konkurs niespodzianka ufundowana przez Was.
Zgadza się. Konkurs jest bardzo prosty. Polega on na tym, aby w dniu dzisiejszym do godziny dwudziestej e, kliknąć lubię to na naszym profilu facebookowym e, i z osób, które dzisiaj dokonają tej czynności, zostanie wylosowane, zostanie wylosowana osoba, która otrzyma jedną podwójną wejściówkę na e, kurs e, dla osób początkujących nauczania tenisa, e, starter.
Mhm. I ten kurs rozpoczyna się dwudziestego piątego dnia lutego.
dwudziestego piątego lutego, dokładnie.
Czyli dzisiaj warto Was polubić na Facebooku, no i wtedy będzie można dać swojej ukochanej lub też ukochanemu nie tylko bombonierkę na walentynki czy jakikolwiek inny prezent, ale i też taką właśnie miłą sportową niespodziankę.
Tak.
No to proszę klikać lubię to, trzymamy kciuki, powodzenia życzymy. Pani Ewelino, bardzo serdecznie dziękuję. Nie życzę odpoczynku na ferie, bo to będzie dla Was czas wytężonej pracy, bo to dwa tygodnie nauki tych przyszłych młodych talentów tenisowych, to po prostu dużo sił życzę.
Zgadza
Ewelina Sterczewska, dziękuję serdecznie, do zobaczenia.
się. Dziękuję również.
Krótka przerwa, za moment do Państwa wracamy. Wracamy.